Paweł Królikowski miał nieślubnego syna? Wszystko wyszło na jaw podczas rozprawy spadkowej. Kim jest i co o nim wiadomo? Paweł Królikowski i jego żona, Małgorzata Ostrowska-Królikowska, doczekali się pięciu pociech. Okazuje się jednak, że aktor miał również nieślubnego syna. Mężczyzna miał brać udział w podziale spadku po ojcu. Paweł Królikowski pozostawił fanów w smutku. Paweł Królikowski odszedł niespodziewanie przed trzema laty. Gwiazdor, Rancza i juror, twoja twarz brzmi znajomo, wielbiony był przez tysiące fanów, którzy do dziś nie pogodzili się z jego stratą. Pogrzeb artysty zgromadził ogromną ilość żałobników. Tuż przy trumnie czuwała ukochana żona Małgorzata Ostrowska-Królikowska oraz pięcioro pociech zmarłego aktora. Okazuje się, że był tam ktoś jeszcze. Nieślubny syn Pawła Królikowskiego. Jak donosi Super Express, na uroczystości pogrzebowej pojawił się również nieślubny syn Pawła Królikowskiego, który ma być owocem romansu aktora. Mężczyzna nie nosi nazwiska swojego ojca. Dziennik informuje, że gwiazdor dopuścił się zdrady, którą jego małżonka zdecydowała się mu wybaczyć. Potomek ma być bardzo podobny do swojego rodzica i na co dzień mieszkać we Wrocławiu. Nieślubny syn Pawła Królikowskiego uczestniczył w podziale spadku. Super Express informuje, że w listopadzie ubiegłego roku w sądzie rejonowym w Piasecznie sfinalizowana została kwestia dotycząca podziału spadku po zmarłym Pawle Królikowskim. W sprawie uczestniczyła Małgorzata Ostrowska-Królikowska, pięcioro jej dzieci oraz wspomniany nieślubny syn gwiazdora. Jak przekazał dziennik, żona artysty odmówiła zabrania głosu na temat potomka jej męża.